Witajcie w kolejny adwentowy wieczór. Sięgnijmy no do skrzynki numer 3 dzisiaj. Co my tu dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy piwo Roggenbier z browaru Stu Mostów. Roggenbier, czyli piwo żytnie, jakby się to tłumaczyło z niemieckiego. Jest to styl no taki bardzo rzadko spotykany. Warzy się go tam w Bawarii, chyba głównie Paulaner ino warzy. Ma tu takie oryginalne szkło Paulaner Roggenbier, także szklanka taką jak do Weizena, no i też smakuje podobnie jak Dunkelweizena te piwo. No, tym się różni, że zamiast pszenicy, pszenica też mogę być, ale musi tu też być w zasypie słód żytni, tak od 30 do 50% go dają. No i wnosi do piwa takie nuty ziemiste, przyprawowe, coś takiego, no a reszta tak jak we Weizynie, czyli banan, goździk. No i te piwo jest ciemniejsze, czyli taki Dunkelweizen ze słodem żytnim. Co tu ciekawego piszą? Pasteryzowane, niefiltrowane, o, cały jest opis. Zawiera słód żytni, jęczmienny, pszeniczny. Pełnia takie półwytrawne, półsłodowe, w jakieś tam odczucie goryczki średnie. Barwa też tako jest ciemno, w taki tu skala jest. I w tej skali to tak wygląda wszystkiego tak ponad połowa. No zobaczymy, jak to tak będzie smakować, czy tak będzie smakować ponadprzeciętnie, czy raczej tak nijako. Kapsel też elegancki z browaru. Może będzie do kolekcji, musimy sprawdzić. No a co my tu? Z butelki wyraźnie czuć banana z butelki, czyli Weizen. No, Weizen, a reszta? Z butelki wyraźnie banan, a jak będzie dalej, obejrzymy. O. O, może mi się w końcu uda nalać tak, o, cały się zmieścił. Oj. To się nie powinno zdarzyć, trochę mi tam pociekło. Mam tam taką szmatę, zaraz sam przetrzymy. Dobra. O, ale jest. Jest taki, no, barwa taką ciemny pomarańcz, taki bursztyn, no bursztyn to raczej nie jest, ciemny pomarańcz, taki richtig Dunkelweizen. Piana taką, no, niezbyt kremową, niezbyt drobnopęcherzykową. No tu tak, no teraz już jest takie lekkie, lekkie przyprawy, lekki goździk.
No, bardzo wytrawny w smaku. No. Ciut się jednak różni od Weizena. Czuć jednak taką nutę, taką delikatną nutę. Delikatną nutę, no, chlebową, taką, no, żytnią, no nie wiem, jak żyto w ogóle wąchą smakuje, no ale to chyba od tego słodu żytniego taką nuta zbożową, no. Ale poza tym, no, takie Dunkelweizen, jakby powiedział, no i tak idzie wypić, ale niczym się nie wyróżnił, żeby tak coś, był to jakieś, nie wiem, olśnienie, coś takiego, takie wow efekt, nie, to jest takie, no, solidne piwo do wypicia, nic więcej po mojemu. No, Adwent jest jeszcze długie, więc sztosy jeszcze pewnie przyjdą. My tymczasem wasze zdrowie i widzimy się jutro. Jutro w Barbórka. Do usłyszenia, cześć.